Zastanawiałeś się kiedyś, co się stanie, jak najlepsi piłkarze na świecie zamieszkają na jednej wyspie, która jest rajem? Czy konflikty przerodzą się w przyjaźń, a może najlepsi koledzy staną się wrogami? To Wyspa Gwiazd! Nienawidzę tego skrzata, dobrze, że Brazylia ich rozwaliła w półfinale. Ale kurde, to co on mi zrobił to przesada. Przez cały tydzień musiałem chodzić do kosmetyczki. W sumie i tak chodzę, ale teraz siedziałem tam godzinę dłużej. Chyba najlepiej będzie, jak rozwiążemy ten spór po piłkarsku. Słuchaj Messi, nienawidzę ciebie, ale te nasze psikusy nie mają sensu.
Ej, ale to ty cały czas ze mną zaczynasz. Musisz się pogodzić, że jesteś gorszy.
To ty, Karle, podkupiłeś mi tą willę. Dobra, słuchaj skrzacie, rozwiążemy ten spór raz na zawsze. Proponuję pojedynek piłkarski, żadna walka o złotą piłkę, żadna walka o złotego buta, tylko ty i ja.
Dobra, buraku. Rozwalę cię po piłkarsku. Proponuję się zmierzyć w trzech konkurencjach.
Dobra, jutro o dwunastej w bazie futbolu.
Szybko tutaj dolecieliśmy. Myślę, że to idealne miejsce na wakacje. Zresztą, jest tutaj Ronaldo i Messi, więc musi tutaj być super.
Ta wyspa na wakacje będzie idealna. Chyba będzie trzeba zakupić tutaj jakąś willę, bo częściej będę tutaj przebywał. Messi ma numer jeden, Ronaldo ma siedem. Ty weźmiesz dziewięć, bo to się bardziej należy niż mi. Ja wezmę dziewiętnaście.
Super! Dzięki, piona! To co, idziemy zobaczyć, co tutaj jest?
No pewnie.
Jesteś gotowy na wpierdziel?
<laughs> Ty to jednak jesteś żartowniś. Dobra, dawaj, zaczynamy, bo już nie mogę się doczekać, aż zaczniesz płakać.
Pierwsze wyzwanie to będzie pomiar siły strzału.
Dobra, nie ma problemu.
Co tak cienko, nie jadłeś śniadania?
Dobra, dobra. Zaraz zobaczymy, jak ty uderzysz.
I co skrzacie, kto jest lepszy?
Nie ciesz się zbyt wcześnie. Jeszcze są dwie konkurencje. Teraz zobaczymy, kto szybciej prowadzi piłkę. Zrobimy wyścig. Kto pierwszy dobiegnie do mety, ten wygrywa. Haha, nie dość, że biegłeś bez piłki, to i tak byłem szybszy.
<laughs> Zamknij się, zobaczymy zaraz kto jest lepszy, jest remis jeden jeden.
W ostatniej konkurencji zobaczymy, kto ma celniejsze strzały. Będziemy uderzać do bramek. Kto trafi do najdalszej, jest najlepszy. Jest to najtrudniejsza konkurencja. Dla najlepszych zawodników.
Czyli dla mnie.
Czyli dla nas, pajacu.
Zobacz. Messi i Ronaldo. Oni chyba się kłócą i rywalizują w jakichś wyzwaniach piłkarskich?
Ciekawe, jak oni strzelają.
Messi, co tak cienko?
Dawaj teraz ty, <laughs> lalusiu.
<laughs> Pokaż im, jak się strzela.
Kurde, nigdy tego nie wyjaśnimy.
Ty, Lewy, patera!
Kto tak trafił? O nie, to Piątek.
Tak to się robi.
No nie, nigdy tego sporu nie wyjaśnimy. Jeśli wam się taki filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, pięć tysięcy i pojawi się kolejny odcinek. Subskrybujcie kanał Qeska i kanał Soccer Life, ponieważ jeśli u Qeska będzie trzysta dziesięć tysięcy subów, a u Soccer Life dziesięć tysięcy, to w następnym filmie będzie konkurs o zdjęcie z autografem Krzysztofa Piątka, czyli piłkarza, który jest ode mnie lepszy. Yy, kliknijcie teraz wszyscy ten przycisk subskrybuj tam na dole. Dobra Qesek, powiedziałem to, teraz dawaj kasę.
A wy? W jakim teamie jesteście? Team Messi czy Team Ronaldo? Napiszcie w komentarzu, ponieważ z Chrisem mamy zakład, kto ma lepszych fanów.